Cześć! Witamy w ostatnim odcinku poświęconym udzielaniu pomocy przedmedycznej. W tym odcinku wyobrazimy sobie taką sytuację, że ktoś z waszej załogi został ranny. Wszystkie oczy skierowane są na was i nie możecie wymięknąć, nie możecie powiedzieć, o, ja się boję krwi. Tylko musicie poradzić sobie z tą sytuacją. I o tym będzie ten odcinek.
Zapraszamy. <laughs>
Wczuwajmy się. Jesteśmy na jachcie, ktoś jest ranny. Co mam robić?
A jaki, jak bardzo jest ranny? Co się stało?
Tak. Rozumiem, że zmierzasz do tego, że są różne rodzaje zranień.
Dokładnie.
Jakie?
Może być złamanie, zwichnięcie, czyli ból, nazwijmy to kostny, a może dojść do yy, przecięcia tkanek skóry i wtedy widzimy krew.
A po ludzku?
Czy krwawi, czy nie krwawi, jak bardzo boli.
Aha, boli i krwawi, albo boli i nie krwawi, tak?
I nie krwawi, dokładnie.
Dobra, to zaczynamy. Krwawi chyba.
Okej, zacznijmy od tego, czego boimy się przy krwawieniu ogólnie.
Krwi.
<laughs> Tak, my jako ratownicy boimy się krwi, więc wszelkie e, rany z krwią zaopatrujemy, mając na sobie rękawiczki. A jeśli chodzi o poszkodowanego, to krwi boimy się dlatego, że po pierwsze może dojść do zakażenia, po drugie, w zależności od wielkości tego krwawienia, człowiek może nam się wykrwawić, co jest bezpośrednim zagrożeniem życia.
Mhm.
Czyli mówiąc w skrócie, tamujemy krwotok i najbardziej sterylnie jak się da.
Okej, a po czym poznać, czy to już jest takie krwawienie, które zagraża pacjentowi naszemu, czy, czy to jest takie... No ja nie wiem, na przykład spotkałem się z taką sytuacją, no leci ta krew, czy to jest dużo i się zaraz wykrwawi, czy to jest jeszcze się tym nie przejmować, to
Znaczy, z medycznego punktu widzenia trzeba byłoby tu wejść na to, ile tej krwi się traci, ale nie będziemy o tym mówić, bo nikt z nas nie będzie liczył, ile tej krwi jest. Ale <laughs> jeśli y, jest to bardzo duże krwawienie, y, masywne, no na oko widać, że to nie jest przy, przy, przy przecięciu się nożem, tylko to jest tak, jakby tam ktoś nas po prostu dźgnął, na przykład taka różnica.
<laughs> czyli po prostu tamować, tak? Mhm.
No to wtedy pierwsze co, to w rękawiczkach przykładamy coś, czy swoją rękę, czy gazę do miejsca, z którego krwawi i naciskamy tak, żeby jakby ta krew nie wypływała na zewnątrz człowieka, tylko wracała do jego organizmu.
To zademonstrujmy. Tu mam ciężką ranę.
Filip, czy możesz usiąść? Wolimy zrobić to w ten sposób, żeby z szoku czy z bólu nam załogant nie upadł i nie rozbił głowy. Wracamy do podstawy, czyli dbamy o własne bezpieczeństwo i rozmawiamy z poszkodowanym. Zaraz cię zaopatrzę, tylko poczekaj, założę rękawiczki. Mam rękawiczki. Co chcę z tym zrobić? Przygotowuję sobie bandaż. Z racji tego, że widzę tutaj obfity wyciek krwi, przygotowuję sobie wszystko najpierw. Tak, przyciskam, żeby mi bardziej nie wyciekało. E, dezynfekuję sobie, jeśli mam czym. Jeśli nie mam czym, bo różnie są zaopatrzone apteczki, to po prostu muszę poradzić sobie bez dezynfekcji. Przytrzymuję mocno, żeby mi to nigdzie nie wyciekło dalej. I w taki sposób, nawet z takim dużą y, gazą, jak macie, czy z drugim bandażem, tak jak ja to robię, mocno przyciskając, zaopatrujecie rany. Jak widzicie, bardzo dobrze mieć rękawiczki, bo już mam całe brudne ręce z krwi poszkodowanego, a nie wiadomo, jakie on tam zarazki sobie hoduje. Przy okazji pytamy, czy bardzo boli, czy daje radę wytrzymać. No. I teraz lepiej jak sobie tak potrzymać.
No,
I co jeszcze możemy zrobić? Najlepiej wziąć albo mrożonki, albo jeśli mamy <laughs> kompresy i przyłożyć, żeby było zimniej, żeby naczynia krwionośne się zwężyły i wtedy ten krwotok też nam się zmniejszy. Dodatkowo zimno ma działanie przeciwbólowe. Czyli będziemy działać i przeciwbólowo, i yy, zmniejszymy krwawienie. Jeszcze można rękę podnieść trochę do góry. Czy jest lepiej? Czujesz się lepiej?
dużo lepiej.
Super.
Ale mam pytanie. Zakładając, że dalej nam to krwawi, dalej przecieka, co w takiej sytuacji, to jest raz. I drugie pytanie, czy my możemy sami zdjąć potem taki opatrunek, żeby sprawdzić, co się dzieje, czy przy głębokich ranach lepiej tego nie robić?
Tak naprawdę jeśli ta rana jest głęboka, tak jak mówiłam, trudno jest nam teraz zasymulować, jak bardzo to jest głębokie. Jeśli nam to przecieka, co robię? Dokładam drugi opatrunek. I tak, zespół ratownictwa medycznego w tym momencie jakby drugi taki opatrunek mu przeciekł. Podkreślam, nie ściągam i zakładam drugi, tylko nakładam drugi na ten. Gdyby przeciek, zakłada się stazę taktyczną, czyli taką specjalną opaskę, którą się bardzo mocno zawiązuje. Raczej ludzie, którzy udzielają pomocy przedszpitalnej, takich staz nie mają. Więc wtedy y, możemy poprosić jeszcze poszkodowanego, żeby sam sobie ściskał. Dokładamy opatrunek i już jedziemy z tym na S O R, bo nie jesteśmy w stanie my nic więcej z tym zrobić.
E, czy są jakieś różnice? Nie wiem, gdzie ten krwotok występuje? Bo za- zaczęłaś od pytania, gdzie ten krwotok.
No na przykład przy krwawieniu z nosa postępujemy w trochę <laughs> inny sposób.
No tak, to się nie zabandażujemy.
E, tu jest apel szczególnie do starszego pokolenia, które było uczone w szkole na pewno no, w inny sposób, że głowę poszkodowanego pochylamy do przodu. Czyli mówię, Filip, pochyl trochę głowę do przodu, naciskamy nad skrzydełkami nosa albo prosimy osobę poszkodowaną, żeby sobie nacisnęła. Jak możesz zacisnąć sobie nad nosem.
Nad nosem.
Tak, nad skrzydełkami nosa, tutaj dokładnie, idealnie, z głową pochyloną w dół.
Mhm.
Jeszcze raz podkreślam, nie do tyłu, tylko w dół. I znowu bierzemy zimne okłady i przykładamy najlepiej na kark, na czoło, co też nam zwęzi te naczynia krwionośne i wyciek krwi będzie mniejszy. Jeśli e, nam krwawi nasz pacjent, znajomy, załogant i taki krwotok do dziesięciu minut nie ustępuje, to już jest bardzo niepokojące i trzeba wzywać pomoc. E, natomiast jeśli jesteście gdzieś w górach, na jeziorze i musicie dojechać czy dopłynąć do kogoś, kto tej pomocy udzieli, można też z gazy zrobić coś a la tampon i włożyć do dziurki z nosem, jak taki korek. <laughs> Nie będziemy pokazywać. Tylko wa- warto wtedy powiedzieć ratownikom medycznym, że coś w tym nosie jest, bo czasem mogą tego nie, za- nie zauważyć i później się dziwią, że coś tam jednak było. Kolejnym y, uszkodzeniem, przy którym może krwawić, to jest złamanie tak zwane otwarte. Czyli jest to złamanie kości, w którym doszło też do przecięcia skóry i krew się wylewa.
Okej, ale to może powiedzmy po prostu o złamaniu.
Podstawą w zaopatrywaniu złamań jest unieruchomienie dwóch sąsiadujących stawów.
W przypadku złamaniu stawu, dwa najbliższe odcinki, tak?
Kości, tak.
Kości. Czy tam dwie kości sąsiadujące z tym stawem.
Zakładając, że mam złamanie w przedramieniu, chcę ustabilizować dwa sąsiadujące stawy, sąsiadujące do tej kości. Czyli tutaj mam między nadgarstkiem a przedramieniem, no i staw przy łokciu, tak? I chodzi o to, żeby mi się, żebym nie majtała tą ręką, tylko żeby ona ładnie leżała podczas transportu i w ten sposób możemy jechać do szpitala, gdzie mi to najprawdopodobniej zagipsują lub zoperują. Jeśli nie mamy e, dobrej chusty trójkątnej, albo możemy prosić poszkodowanego, żeby sam trzymał sobie tą ręką, podtrzymywał. <laughs> <laughs> Bo chodzi nam o zmniejszenie ruchomości, albo to wracamy do wykorzystania przedmiotów, które po prostu mamy pod ręką, czyli na przykład szalika czy chusty.
Ja tak się zastanawiam, bo <clears throat> rozumiem, że to...
I tu możemy dokleić plastrem czy zawinąć.
E, rozumiem, że to zabezpieczenie ma nam ułatwić transport do szpitala po prostu, tak?
Tak, nie jest to rozwiązanie docelowe, tylko to jest rozwiązanie na chwilę, żeby zmniejszyć ból, czyli żeby poszkodowany nie machał tą ręką. I w taki sposób zawieziemy pacjenta do szpitala, dlatego że rzadko kiedy pogotowie przyjedzie typowo do złamanej ręki. Raczej trzeba, raczej odmawiają, jeśli nie ma dodatkowych czynników ryzyka i tak możemy zabrać kogoś do swojego samochodu i przewieźć.
Mhm. Bo myślę o warunkach jachtowych. A właściwie na jachcie, jeżeli go usadzimy i nie będzie machał ręką, to czy ta chusta jest nam bardzo potrzebna?
To też
Może tak.
nie no, bardziej wtedy działamy, żeby zmniejszyć ból, czyli znowu zimne okłady. I to jest w takich warunkach polowych raczej jedyne, co możemy zrobić. Warto to się zaopatrzyć w taką puszkę z suchym lodem i to jest w sprayu się psika po prostu bolące miejsca, tylko tego nie można dawać na zranienia. Takie zranienia, gdzie jest krew.
A propos zranień, a jeżeli mamy złamanie otwarte,
Złamanie otwarte jest bardziej skomplikowaną sprawą, dlatego że wytyczne zalecają pozostawić kończynę w pozycji zastanej. Różnica jest taka, że jeśli mamy złamanie tak zwane zamknięte, ja cię mogę poprosić, żebyś przytrzymał tą rękę i działać. Jeśli to złamanie jest otwarte, to w takiej pozycji, w jakiej się zosta- yy, złamało, najlepiej zostawić nogę czy rękę, czyli nie manewrować tym. Złamaniem otwartym po prostu nie manewrujemy, trzymamy tak jak jest i nic z tym nie robimy. Druga osoba, jeśli leci krew, znowu zaopatruje po prostu krew i czekamy na pogotowie.
co jeszcze może nam się przydarzyć? Eee, zwichnięcia.
Nie ma jakiejś dużej filozofii, bo znowu musimy działać przeciwbólowo i unieruchomić kończynę, później ją odciążyć w takim postępowaniu medycznym. Ale my po prostu ją znowu chłodzimy, unieruchamiamy i niech nam ortopedzi na sorze czy chirurdzy powiedzą, czy to trzeba odciągnąć. Czasem się daje w gips, czasem nie, więc to już zależy dalsze postępowanie od tego, co tam wyjdzie w rezonansie, znaczy w R T G. Ostatni sezon w Lazy Jacku pokazał, że warto być przygotowanym na użądlenia.
Nie cały sezon, nie cały sezon, ale były takie dwa tygodnie z osami.
<laughs> Sierpień. Tak.
Akurat trafiłaś wtedy.
Przed wypłynięciem w rejs warto zapytać swoich załogantów, czy ktoś z nich jest uczulony w taki sposób, że może dojść do wstrząsu anafilaktycznego. Jeśli tak jest, to zapytać, czy zacznie się...
Po ludzku u, uczulony na użądlenia, tak?
<laughs> Tak, na przykład.
<laughs>
Czyli czy zacznie się dusić po tym. Jeśli tak jest, to czy ma ze sobą adrenalinę?
A jeśli nie ma, no to wiadomo, że jeśli, znaczy nawet jeśli ma, to w sumie zawsze trzeba wezwać wtedy pogotowie. Jeśli ktoś jest uczulony w taki sposób, że ma po prostu bąbel, no to wtedy najlepiej zrobić wapno, rozpuścić w wodzie, dać do wypicia, posmarować na przykład fenistilem, czyli upewniamy się, czy nie ma już żądła w tej ranie. Jak jest, to wyciągamy pensetą, podajemy wapno, ewentualnie smarujemy maścią. Możecie kupić w aptekach, są takie tak zwane lasso na kleszcze, to kosztuje kilkanaście złotych i po prostu, niestety nie mam, żeby tu pokazać, to jest jakby taka penseta zakończona pętelką i się tego kleszcza łapie, wyciąga. Jeśli kleszcza wyjmiemy od razu i zdezynfekujemy ranę, to szansa na zakażenie jest niskie. Natomiast jeśli on będzie w naszym organizmie dłużej, to już te szanse wzrastają. Dlatego najlepiej po każdej wędrówce do lasu od razu się oglądać, czy tych kleszczy nie ma. Ważne jest to, żeby obserwować miejsce wkłucia, czy ono się nie zaczyna robić jakieś czerwone, albo czy w innych miejscach ciała nie pojawiają się jakieś wybroczyny, czyli mówiąc po ludzku fioletowe, czerwone plamy. Jeśli tak jest, to warto pojechać czy na S O R, czy do lekarza rodzinnego i powiedzieć, że był kontakt z kleszczem, z kleszczem, a teraz macie jakieś na sobie czerwone plamy. Bo to może być wczesny objaw boreliozy.
Nie będziemy już mówili o pierwszej pomocy. W następnym odcinku porozmawiamy o etykiecie żeglarskiej.
I zapraszamy.
Zapraszam. Na naszej stronie internetowej znajdziesz prowadzone przez nas szkolenia żeglarskie, modne ciuchy i podręcznik żeglarstwa mojego autorstwa. Sprawdź to na w w w kropka lazy jack kropka pro.